Zaczniemy od Michała Kamińskiego, wicemarszałka Senatu, koło senatorów koalicji Koalicja Polska, P S L. Dzień dobry, panie marszałku.
Dzień dobry, moje uszanowanie, panie redaktorze, witam państwa. Ten wygląda na to dość ciepły nareszcie poranek.
Przyjemnie, przyjemnie to wygląda, ale powinno padać. Pan jako związany z ludowcami o tym wie najlepiej, prawda?
No wiadomo, że mamy problem suszy w Polsce. To niestety jest kolejny problem, który uderzył w polskie rolnictwo, w polską gospodarkę i w Polaków dzisiaj. I on nie ma wspólnego nic z faktem naszej koalicji polskiej, w której główną partią jest Polskie Stronnictwo Ludowe, tylko jest przyczyną, niestety jest to fakt obiektywny, nie polityczny. Dzisiaj polscy rolnicy, ale nie tylko rolnicy, borykają się z gigantycznymi problemami suszy, które powodują, że na Polaków, którzy dzisiaj borykają się z ogromnymi problemami ekonomicznymi, spada jeszcze potęgowana przez koronawirus, a spowodowana polityką rządu Mateusza Morawieckiego, a wcześniej Beaty Szydło, drożyzna dla Polaków. Polacy dzisiaj za wszystkie rzeczy, które pięć lat temu, kiedy Andrzej Duda zaczynał swoją nieszczęsną kadencję, płacili mniej, dziś płacą dużo więcej, prawie za każdą rzecz. I dzisiaj ta drożyzna po pięciu latach prezydentury Andrzeja Dudy jest obok koronawirusa jednym z naj, jedną z największych bolączek Polaków. I o ile koronawirus, miejmy nadzieję, ma charakter doraźny, to drożyzna, która jest efektem polityki Prawa i Sprawiedliwości, ma charakter niestety dużo bardziej trwały. I tak, dzisiaj susza, koronawirus obnażyły bardzo wyraźnie taką kompletną, bym powiedział, nie tylko techniczną nieumiejętność uprawiania polityki przez ten rząd, bo ona się sprowadza do sprawności wyłącznie socjotechnicznej, a nie praktycznej, ale także pokazała, jak bardzo to są ludzie oderwani od życia. No, my ciągle słyszymy o wielkiej pomocy, która trafia dla przedsiębiorców. Znaczy słyszymy w międzyczasie, jak słyszymy od rządu, cały czas dyskusję z nami, dlaczego mamy lub nie mamy robić konkretnego dnia wyborów, no bo tym się głównie politycznie rząd zajmował, prawda? Za to miejmy nadzieję, już niedługo poszczególni ludzie będą odpo- ponosili odpowiedzialność przepisaną w polskim prawie, ponieważ no, dzisiaj nie jesteśmy w stanie na przykład ustalić, kto zapłacił za wydrukowanie trzydziestu milionów nieważnych już dzisiaj kart do głosowania. Kto to zlecił? Ministerstwo, które rzekomo to nadzoruje, mówi, że to nie on.
A kto powinien ponieść odpowiedzialność?
Panie redaktorze, no będziemy musieli ustalić to.
Kto ponie, powinien ponieść odpowiedzialność?
Panie redaktorze, no przede wszystkim ma pan... E, Państwowa Komisja Wyborcza stwierdziła wyraźnie, że wybory nie mogą się odbyć dziesiątego maja. To mamy w komunikacie, oficjalnym komunikacie Państwowej Komisji Wyborczej. Nie może się odbyć głosowanie. Co robi obywatel Rzeczpospolitej, jeżeli jakieś prawo, które jest mu przepisane, nie, nie może zafunkcjonować? No, ja jak każdy obywatel Rzeczpospolitej za dwa dni powinienem zgodnie z zarządzeniem marszałka Sejmu pójść do wyboru. W związku z czym ja sięgnąłem, oburzony faktem w komunikacie Państwowej Komisji Wyborczej, że nie będę mógł w niedzielę dokonać czynności głosowania, czyli zakończyć tego etapu procesu wyborczego, który jest kończony głosowaniem, zajrzałem, panie redaktorze, do kodeksu karnego i okazuje się, że kodeks karny precyzyjnie opisuje taką sytuację. Otóż jest tam w artykule dwieście pięćdziesiątym dziewiątym jest sformułowanie, kto siłą fizyczną, e, podstępem e, lub, e, lub podstępem uniemożliwia głosowanie, podlega odpowiedzialności karnej. No od tego jest prokuratura. Prokurator generalny po dziesiątego maja będzie mógł stwierdzić dość oczywisty fakt, że Polacy nie mogli głosować. Głosowanie się nie odbyło, choć powinno się odbyć. Skoro państwo P K W będzie już w tej sprawie się wypowiedziała, Sąd Najwyższy ma rozpatrywać, będzie zajmował się faktem, że nie odbyło się głosowanie. Fakt nieodbycia głosowania, powtórzę, jest opisany w kodeksie karnym. I za spowodowanie na przykład podstępem niegłosowania, w tym przypadku wszystkich Polaków, jest przepisana odpowiedzialność karna. Ja liczę na to, że prokurator generalny, prokuratury się tym zajmą po prostu, żeby ustalić przyczyny. Tak samo jak mam nadzieję, że co najmniej komisja śledcza...
A nie, nie zamierza pan złożyć doniesienia do prokuratury?
Panie redaktorze, no fakt jeszcze nie zaistniał. Musimy zło- poczekać do dziesiątego maja, tak? No ja dziesiątego maja się ostatecznie przekonam, że nie mogę głosować. Ja tym się różnię od pana Gowina i pana Kaczyńskiego, że nie posiadam w sobie, nie, posi- nie, nie posiadam w sobie, panie redaktorze, tym się różnię od pana Gowina i pana Kaczyńskiego, że nie posiadam w sobie zdolności profetycznych.
I co, złoży pan doniesienie do prokuratury?
Nie mogę przewidywać, co zrobią na pewno niezależne ode mnie organy konstytucyjne. Ja wiem jedno, zgodnie z e, rozporządzeniem marszałka Sejmu dziesiątego maja ja i inni obywatele powinniśmy wziąć udział w wyborach prezydenta Rzeczpospolitej i nie weźmiemy w nich udziału. Rząd z jakichś powodów nie zastosował jedynej procedury, która w warunkach siły wyższej, co do tego nie mamy wątpliwości, że nie rząd w Polsce wprowadził koronawirus, to jest jasne.
Czy na...
To nie tutaj tkwi problem, bo koronawirus jest czynnością straszną tragedią, która nas dotknęła jak cały świat i ona ma charakter obiektywny, ona nie jest związana z działalnością rządu. Reakcja rządu jest odpowiedzialnością rządu, ale nie sam fakt koronawirusa. Reakcja rządu w kontekście wyborów na koronawirusa mogła być taka: w sposób legalny doprowadzić do innego, do przesunięcia terminu wyborów. Jakby były one demokratyczne, wolne, i nieobciążony niebezpieczeństwem głosowania w warunkach pandemii. To dość oczywiste. I myśmy tej oczywistej sprawy, myśmy, myśmy państwo polskie, konkretnie rząd, na polecenie, jak mniemam, Jarosława Kaczyńskiego, przyjął zupełnie inną strategię działania. I ta strategia działania doprowadziła do chaosu konstytucyjnego, do niepotrzebnych, gigantycznych wydatków państwa polskiego, a także doprowadziła do tego, że klasa polityczna to jeszcze pół biedy, bo Polacy mogą żyć z ograniczoną aktywnością klasy politycznej, ale nie mogą żyć z ograniczoną aktywnością państwa polskiego. A ta aktywność rządu, która powinna być skierowana na koronawirusa, była skierowana na cyrki i taniec wokół Poczty Polskiej. I wokół tego, jak legalnie zrobić coś, czego się legalnie zrobić nie da. I ja jestem zdania, i tutaj absolutnie uważam, że parlamentarna komisja śledcza, która wyjaśni także sprawstwo kierownicze tych działań, kolejność podejmowania decyzji, wydawania tych decyzji, a także decyzji na piśmie, bo jest to łańcuch wydarzeń dotyczący z wydawaniem pieniędzy podatników i dotyczący z konkretnymi aktywnościami podejmowanymi przez poszczególnych urzędników państwa polskiego. Tak, ja sądzę, że zakres problemu, z którym mamy tutaj do czynienia, od spraw finansowych zaczynając, na szacunku dla demokracji, na szacunku dla naszej wolności kończąc, czyli od spraw finansowych po sprawy gigantycznej miary konstytucyjnej, ogrom tych spraw jest tak duży, że tym powinna się zdecydowanie zająć komisja śledcza. Także po to, by ludzie, którzy w pewnych sprawach nie pełnią funkcji formalnych, w związku z czym formalnych poleceń nie wydają, ale wydają polecenia i są na to na przykład być może świadkowie, które można by zakwalifikować jako sprawstwo kierownicze, podżeganie do jakichś działań, które mają charakter nielegalny. Tak, ogrom problemów związanych z tą akcją, którą podjął na, na, na zlecenie Jarosława Kaczyńskiego rząd
Czy będziecie współpracować z Lewicą w tej, w tej sprawie? Bo wczoraj Robert Biedroń powiedział, że trzeba powołać komisję śledczą. Panie senatorze, czy będziecie współpracować z Lewicą?
Zgadzam się w sprawie, ale wie pan, znaczy ja mam wrażenie, że dzisiaj cała opozycja, Koalicja Polska z y, najsilniejszym wśród kandydatów opozycyjnych, y, y, kandydatem na prezydenta Władysławem Kosiniakiem-Kamyszem. Na tym polega siła Koalicji Polskiej, a przede wszystkim Kosiniaka-Kamysza, że jest dzisiaj w Polsce to jest człowiek, który może rozmawiać z każdym, mając bardzo twarde własne poglądy na temat tego, co się w Polsce dzieje. Ale jest w stanie rozmawiać z lewicą, jest w stanie rozmawiać z tymi ludźmi w obozie władzy, którzy wykazują minimalne oznaki, e, że tak powiem, kontaktu z rzeczywistością. Jest w stanie oczywiście rozmawiać z naszymi najbliższymi partnerami z Koalicji Obywatelskiej. I taki jest Kosiniak-Kamysz, taką politykę prowadzi, politykę stawiania tego ogólnego interesu ponad własny partykularny. Bo akurat w partykularnym, panie redaktorze, pan,
Dobrze, a kiedy powstanie ta komisja śledcza według pana? Czy jest szansa na to, żeby powstała w tej... Czy jest szansa, żeby powstała ta komisja śledcza jeszcze w tej kadencji parlamentu?
Panie redaktorze, ja jestem, mam nadzieję, że jeszcze w tej kadencji Sejmu będzie możliwa, ostatnie tygodnie to wykazały i to jedna z niewielu pozytywnych, e, pozytywnych z naszego punktu widzenia, pozytywnych z punktu widzenia obywateli Rzeczpospolitej skutków tych bezrozumnych działań rządu, e, to jest kwestia tego, że pokazała się wyraźnie dzisiaj możliwość pęknięcia w obozie władzy. Do tego pęknięcia doszło. Stabilność rządu w wymiarze parlamentarnej większości w Sejmie okazała się bardzo krucha. I to dzisiaj wie w Polsce każdy, od Jarosława Kaczyńskiego na e, m, zwykłym obywatelu kończąc. I to rodzi poważne konsekwencje. Otóż dzisiaj jest jasne, że przy każdej ważnej inicjatywie politycznej Jarosław Kaczyński i jego, że tak powiem, polityczni akolici, którzy dzisiaj rządzą Polską, będą musieli dużo bardziej ostrożnie podchodzić do propozycji składanych w parlamencie. I to jest na pewno jedyny pozytywny skutek tego całego kryzysu. Nie można wykluczyć, że konflikt między Gowinem i Kaczyńskim, który jest po pierwsze realny, a po drugie, który zakończył się jednak upokorzeniem Jarosława Kaczyńskiego przez Gowina, że to, a mówię to jako człowiek, który zna Jarosława Kaczyńskiego, no to się w oczywisty sposób dla Gowina bez konsekwencji nie skończy. Więc dzisiaj byłbym także ostrożny w sugerowaniu, że ta koalicja jest trwała, bądź że na pewno się rozpadnie. Nie wiemy tego, ale nie jest dzisiaj stabilna. I to jest już plus.
Ale wracając do tematu komisji śledczej, czy jest w ogóle szansa na to, żeby powstała, nie wiem, jeszcze przed wyborami tymi kolejnymi, które mają się odbyć, czy raczej już po całym cyklu wyborczym?
Panie redaktorze, przepraszam, to ja to, to ja to doprecyzuję. Tak, jeżeli w Sejmie, jeżeli panie redaktorze, w Sejmie zmieni się większość jeszcze w tej kadencji, a ja tego nie wykluczam, to jest skądinąd taki paradoks. Myśmy od pierwszego dnia, w którym okazało się, że wygraliśmy Senat, słyszeli, że za chwilę stracimy w tym Senacie większość. To wszystkie głosowania pokazują, że Prawu i Sprawiedliwości się to nie udało i są od tego dalsi niż bliżsi, a okazuje się, że tyle krzyczeli o tym, że nam zabiorą większość w Senacie, a są o krok od stracenia większości w Sejmie. To jest długi proces wymagający mądrości, wymagający umiejętności dialogu i wymagający także tego, by w polityce zdawać sobie sprawę, z kim się rozmawia. Mam tu na myśli na przykład Gowina i wiedzieć doskonale, kim jest Gowin. I myśmy od samego początku to wiedzieli. To jest człowiek polskiej prawicy, który chce polską prawicę ratować. Ja to powiedziałem, zanim jeszcze Gowin w ostateczności dogadał się z Kaczyńskim. Powiedziałem to z trybuny Senatu. Nie miejmy złudzeń. Gowinowi tylko w jednej sprawie chodzi o to samo, co nam. O to, żeby nie było wyborów dziesiątego maja. I chwała Gowinowi. I to się ukaza- i to się udało Uzyskać. Udało się uzyskać to, że Gowin został wciągnięty do gry, w wyniku której Kaczyński ustąpił. I to jest z punktu widzenia opozycji najważniejsze, bo Gowin nie jest człowiekiem opozycji. Jeżeli ktoś po stronie władzy pęka i zaczyna chwiać tym obozem, to rozsądkiem polityków opozycji jest tę szansę wykorzystać. I wiedząc, z kim się rozmawia, z Gowinem rozmawiać. Bo jeżeli chcielibyśmy zakończyć wcześniejszych rządów Mateusza Morawieckiego w tym Sejmie, ergo rządów Jarosława Kaczyńskiego, to bez ludzi Gowina i pokroju Gowina tych rządów się zakończyć nie da. Powiem więcej. Gdyby Jarosław Kaczyński nie uwierzył, że jest możliwe, że Gowin wbrew niemu zostanie marszałkiem Sejmu, to nie poszedłby na te ustępstwa. Tylko to, że im zamajaczyła realna możliwość utraty większości w Sejmie, utraty marszałka, spowodowało, że zapobiegliśmy temu kryzysowi. I warto powiedzieć głośno, jacy politycy zasługują w tym względzie na podziękowania i szacunek, że uchronili Polskę od tego procesu. I to jest, to ja widzę dwóch takich polityków. To jest Władysław Kosiniak-Kamysz, który rozpoczął rozmowy w ramach opozycji i w ramach tych ludzi, którzy mogą rozmawiać e, także poza opozycją, żeby nie doszło do niedobrych dla Polski wyborów dziesiątego maja kopertowych, wbrew być może osobistym interesom Kosiniaka-Kamysza, który być może wolałby politycznie, żeby teraz były wybory. To nie. Przedkładając interes Rzeczpospolitej, interes wyborców, także wyborców swoich kontrkandydatów, Kosiniak powiedział, zrobimy wszystko, żeby wybory się nie odbyły dziesiątego maja. I dzięki temu, że Kosiniak taką postawę miał, tak się stało. I druga osoba, która była w tym sprawie absolutnie kluczowa, to marszałek Senatu Tomasz Grodzki, który pokazał, że w tym świecie, w którym tak wiele instytucji jest rozchwianych, on stojąc na czele demokratycznego Senatu, stoi na czele tych, którzy bronią fundamentów instytucji państwa polskiego. Ci dwaj politycy, przedkładając własny interes, przedkładając interes Polski nad własny interes, doprowadzili do tego, że dzisiaj nie mamy wyborów dziesiątego maja, które byłyby początkiem gigantycznego kryzysu konstytucyjnego państwa polskiego.
Wie pan co, panie senatorze, jak się mówi, że sukces ma wielu ojców, porażki są tylko sierotami, prawda?
Ale wie pan, ja mówię jak, mówię jak jest.
Więc dzisiaj naprawdę wielu polityków przypisuje sobie powody, powody do dumy.
Panie redaktorze, sukces, w tym przypadku sukces ma konkretnych ojców. W tym przypadku sukces ma konkretnych ojców. To z jednej strony po stronie politycznej, partyjnej, bardzo trzeźwa, twarda, a z drugiej strony mądra i nieemocjonalna polityka Kosiniaka, a z drugiej strony bardzo odpowiedzialna państwowa polityka marszałka Senatu Tomasza Grodzkiego.
Wczoraj zgłosiła, wczoraj zgłosiła się też matka sukcesu, czyli Małgorzata Kidawa-Błońska.
Tak, to trzeba powiedzieć. Ktoś musi mieć też odwagę powiedzieć politykom, tym, którzy zrobili coś dobrego, a mówię o politykach, którzy ogromnie do, dużo dobrego zrobili, powiedzieć im dziękujemy. Tak, tego właśnie od was oczekiwaliśmy.
Dziękuję bardzo. Michał Kamiński, wicemarszałek Senatu.
Dziękuję bardzo, panie.